Siemanko widzowie, dzisiaj ja jestem Lastani. Tutaj będę sprzątać. Yy, będę jeździć na koniu jednak. Tak, tutaj będę ćwiczyć, tutaj muszę sobie parkury poukładać. Yy, dobra. Yy, nieważne. Yy. To omijać będę. Nie. O to będę omijać. Tak. Ym, tutaj są jakieś te i... Może dzisiaj mi się nic akurat nie stanie. Nie przewrócę się. O, hej, a ty nowy?
Nie, ja już tu długo pracuję.
A.
Trochę tu.
<clears throat> Au!
Ja tu jestem ratownikiem też. <laughs> Takim ratownikiem, jakby ktoś się wywalił. Up. I teraz będzie cios.
Pomóż mi.
Cios będzie do ciebie. O, coś był. No, pomagam ci już. Łap. Dobra, już. Mm.
Ja chyba zmieniam pracę. Serio, ja zmieniam pracę.
Mm.
Więc nara.
Szkoda.
<laughs>
Ach, to ja też zmienię, bo tu już nie ma klientów. To było ostatnie kli-, tu co ktoś ten, to będzie trzeba sprzedać działkę. Jak już. To teraz będę chyba kierowca ciężarówki. Pojedziemy se na ten magazyn tych ciężarówek. Będę... Dobra, dojechaliśmy. Bierzemy naszą ciężaróweczkę. Pierwsze mamy zamówienie do sklepu. Czyli rozumiem, że tam do sklepu jedziemy. No i jedziemy.
No ja nie mogę tu pracować. No jak? Jak ja nie mogę tu pracować, to co? No trudno. No bardzo mi przykro, jak nie mogę tu pracować. A szukałam pracy, no dobra. Do widzenia.
Jedzenie przyjechało. Przywożę jedzenie na stację wszędzie.
Gdzieś tutaj plakat był. Szukam pracy. Napiszę. O, no.
Dobra. Y, jedziemy dalej. O Jezus, wjechałem w płot. Czy w co to?
A może będę w pizzerii pracować.
Jeszcze ubrania mogę. Jeszcze ubrania przy, przywożę. Telefony. To ja już wiem, co zro-, co tu zrobimy.
Wszystko, co po... Idę. Niestety do banku nic nie przywożę.
O nie, widzowie. A, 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 a mi ukradł, okradł safe. <sighs>
pięćdziesiąt dwa, idziemy do opuszczonego house. Łap. No tu też mamy towary. Idziemy do... U, w zakręcie się nie wyrobię. Ale szybko jadę! I się wypiłem. Nie. Ała. Wjechałem w płot. Co tu się stało? Trzeba popchnąć to auto.
Ej, co ty robisz z moim autem?
Mnie tu nie było. Na razie mnie tu nie było. <laughs> Mnie tu nie było. Wjeżdżamy w to auto. Ła! Ale, ale nie będzie tego auta zaraz. Nienawidzę tej pani. Nienawidzę tej pani. Ona jak zobaczy, co tu się dzieje z tym autem.
Zostaw moje auto!
Czemu?
To jest moje auto, co ja ci zrobiłam?
Wszystko, nie pozwoliłaś mi okraść banku. Chciałam okraść bank, ale jakaś głupia pani przyjechała do tej pracy.
Nie no, widzowie, ja już skończyłam pracę, no to jadę do domu. Pojadę tutaj drogami.
Ała, to bolało. Ach, jadę. Ona raczej nie wie, że ja jestem jej sąsiadem. Pozna pewnie po ciężarówce, że jestem jej sąsiadem. Dobra. No, pewnie poznała, że to ja jej sąsiad. Albo jeszcze nie, bo dużo jest takich czarnych ciężarów. Co ty robisz, co ty robisz, chłopie złoty? Teraz.
Ech, ogrzeję się niechaj trochę. A może się z tym, tym sąsiadem pogodzę, idę. Mu przyniosę. Widzowie tam na przeprosiny. On sam mieszka. Ja też. Czekoladę mu przyniosę na przeprosiny. <clears throat>
Co tego, co tu chcesz ode mnie?
Na przeprosiny.
Dobra, dzięki.
Daj, ja ci dam czekoladę. Czek. O.
Dzięki.
Jak coś, to przychodź, to mogę ugotować coś.
Do mnie przychodź, bo u mnie fajniejszy domek.
To chodź.
Gdzie? Do mnie.
Do mnie.
Może do mnie się przeprowadzimy?
Nie, do mnie.
U mnie nowszy dom.
Właśnie, do remontu muszę swój dać, no to.
No, wsiadasz? Idziesz do domu?
Uj. Idę, poczekaj.
Mój ma ładny kominek, kuchnię, łazienkę. Łazienkę trochę tak.
A może ze mną będziesz pracować w banku, tylko będziesz ochroną?
Mogę. Mam taką fajny pistolet mam.
To ja ugotuję jedzenie.
A to ja już tam byłem, tylko ja miałem urlop i muszę iść tam do pracy dzisiaj już. To sobie biorę pistolet. Jedziemy?
Gdzie?
No do pracy.
Ale jest noc.
No ale w banku też w nocy trzeba.
Jak to?
Czy ty nie ma? Ja tam codziennie teraz już ciężarówką nie jeżdżę, teraz. Teraz autem. Jedziesz?
Jadę. A jaki mi bardziej pasuje, różowy czy biały?
Biały chyba.
No to się przybiorę. Idę już.
Ty też se weź auto swoje, żeby dwa były. O, ta jest czarna jakaś postać. Żeby dwa były w domu.
Ja chyba będę musiała się w inne miejsce później przeprowadzić.
Czemu?
No nie widzisz, ktoś tutaj dom zrobił już. Ale to trudno, może też będziesz się chciał.
A nie będziemy razem tu mieszkać u mnie?
A gdzie ty? Czekaj, to ja z tobą pojadę.
Nie będziemy razem mieszkać?
No tak.
Tu w domu. Nie.
Weź ochronę, bo ty pracujesz u ochrony.
Ale tak muszę wziąć bank.
Ho, ochro... Policja, jak coś mam telefon, mogę na policję zadzwonić.
Ja tam do góry idę.
Nie wiem.
No i na dole też chyba.
A zdobię trochę ten bank.
No teraz kończymy, widzowie. Widzimy się w następnym filmie.
Do widzenia!